Yo, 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 to znowu ja. I w dzisiejszym odcinku chciałabym powiedzieć, o co chodzi głównie w tradingu. Zapewne większość osób zaczęła w ogóle trading, nie wiem, zaczęła się tym interesować, bo wiecie, że jakby zarabia się szybko, łatwe pieniądze, nikt nie chce pracować fizycznie, nie wiem, w fabryce. I to jest okej, jakby ja też zaczęłam dla tego powodu i <laughs> wszyscy zaczęli dla tego powodu, ale im dłużej siedzą w tradingu, tym zrozumieli, że w tradingu nie chodzi o pieniądze. Gdy myślisz tylko o pieniądzach, to to cię zgubi, będziesz podejmować głupie decyzje. W tradingu chodzi o to, by przewidzieć ruch ceny. I jakby to jest tak, że ty powinieneś cieszyć się z tego, że przewidziałeś dany ruch ceny, a nie z tego, że zarobiłeś pieniądze. Jakby trading to jest taka, trading to jakby jest trudna umiejętność do zdobycia, ale gdy zdobędziesz już tą umiejętność, to to jest najprostszy sposób na zarobienie pieniędzy. Po prostu klikasz sobie guzik i już pieniądze zarabiają się. Ale właśnie chodzi o to, żeby dojść do tej mety, w której już zaczniesz zarabiać pieniądze. No to jest już druga sprawa, która jest ciężka do zdobycia. Ja też jeszcze nie zdobyłam tej stacji. I jakby jest, jest mi z tym okej, tak? Jakby codziennie próbuję być lepsza, lepsza psychologicznie, lepsza strategicznie. Kiedyś to się zapewne opłaci. I jakby nie poddajemy się, tak? Nie poddajemy się. I jakby musicie nauczyć się cieszyć się swojej podróży i cieszyć się z tego, że przewidzieliście dany ruch ceny, a nie z tego, że zarobiliśmy, zarobiliście jakieś pieniądze. Jakby powinniście się też cieszyć, że trzymaliście się swoich zasad. Już to kiedyś w odcinku tłumaczyłam, że jeżeli trzymałeś się swoich zasad i zarobiłeś, jest super. Jeżeli trzymałeś się swoich zasad i straciłeś, to też jest super. Jakby chodzi o to w tradingu, żebyś zarabia... Jak, nie, nie, że zarabiał pieniądze. Co ja mówię, jest już późno, tak ciemno jak w dupie, ja powinnam iść spać, ale nagrywam dla was odcinek. I bo No po prostu nie mogę. Po prostu nie mogę. Jakby właśnie chodzi o to, że musi się trzymać zasad. Jeżeli trzymasz się zasad, nieważne czy to jest strata, czy to jest zysk, chodzi o to, byś trzymał się swoich zasad. Zostaniesz nagrodzony za to, że trzymasz się swoich zasad. I, ale jeżeli na przykład złamałeś zasady, a zarobiłeś, to nie powinieneś się cieszyć, bo to nie była twoja strategia, to nie były twoje zasady, to było zwykłe szczęście. Złamałeś zasady i to było zwykłe szczęście. Drugi raz te szczęście ci się nie powiedzie i stracisz pieniądze. Jeżeli codziennie będziesz trzymał się swoich zasad, możesz, nie wiem, przegrać poniedziałek, wtorek, ale wygrać środa, czwartek, piątek i tak jesteś na plusie. Nawet jeżeli masz risk reward dwa do jednego, to i tak jesteś na plusie. Proste? Proste. Właśnie mając risk reward dwa do jednego. Jeżeli stracisz dwa dni handlowe, nie, jeżeli zyskasz dwa dni handlowe, to masz jakby cztery punkty. Jeżeli stracisz trzy dni handlowe, to masz trzy punkty, bo zwycięstwa liczą się podwójnie, a przegrane pojedynczo, czyli cztery do trzech. Wygrałeś mniej dni handlowych, ale i tak jesteś na plusie, bo masz risk reward dwa do jednego. I o to chodzi w tradingu. Musisz się trzymać swoich zasad, musisz bardzo dobrze zarządzać swoim, swoimi pieniędzmi jakby. I to zostanie nagrodzone, tak? I pamiętaj, nie przejm- ty handlujesz, nie możesz przejmować się pieniędzmi, bo to cię zgubi. Będziesz miał na sobie taką presję, już będziesz myślał wypłata, to sobie kupię, to sobie kupię, to sobie kupię. Gówno sobie kupisz. To cię zgubi. Rozumiesz? To cię zgubi. Więc pamiętaj, cieszcie się podróżą, cieszcie się, gdy przewidzicie ruch ceny. Cieszcie się, gdy przegracie, trzymając się swoich zasad. Cieszcie się. Jeżeli stracicie, ale trzymaliście się swoich zasad, to jest jak zwycięstwo. Zrozumiano? To jest jak zwycięstwo. Proste. Dobranoc.